Modlitwa o kanonizację błogosławionej Anieli Salawy. Boże nasz Ojcze, Ty z nadmiaru swej miłości objawiasz się każdemu człowiekowi, a Twoja świętość jaśnieje w sposób szczególny w życiu Twoich wybranych. Ty napełniłeś swoją łaską błogosławioną Anielę Salawę z Franciszkańskiego Zakonu Świeckich, aby objawiła ludziom Twoją miłość. Ona cierpliwie znosiła wszystkie trudności życiowe i każdego dnia spieszyła z pomocą potrzebującym. Nade wszystko zaradzała różnorakim potrzebom kobiet wykonujących prace służebne. Była dla nich siostrą i duchową przewodniczką, a dla wszystkich wzorem modlitwy, pracy i służebnej postawy wobec ludzi. Prosimy Cię, miłosierny Boże, o łaskę włączenia naszej błogosławionej patronki w poczet świętych Kościoła, aby swoim przykładem życia mogła jeszcze bardziej pociągać innych do świętości, a swoim wstawiennictwem orędować za nami u Ciebie. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen.